Trzeba Od tego początku. Take Fun. No! Wolałabym być z Takewanem niż z z Vibros. Tak, tak bo take fun mi się wydaje, że jest taki. Jaki? Co to znaczy? Nasty. Co to znaczy nasty? Nie mogę ci powiedzieć, co tej dolebię. Możesz! A wydaje Przez mi się, że on. Wszystko na przykład, kurwa gadamy tu. Że on takie kinki, takie rzeczy, takie wiecie, zboczone lubi, takie. Co? Jak mi się wydaje? A Wojtek grzeczny w łóżku. Jak mi się wydaje, że on jest taki poukładany, Jaki taki zmocny. grzeczny? fagata I wszystkie dziewczyny uważają, że to jest najlepsze 30 sekund ich życia. No zgadłaś, no. Naprawdę, ale ma rację. Jezu, idę napisać na Twitterze, że jej kibicuje. Fagata kibicuje fagacie. Super jest. O, tak jej napiszę. Ale mi PR seksualny zrobiła. Teraz będą widzki do mnie pisać. Jestem nasty, widzowie. Jestem nasty. Uwaga, uwaga. Ja nie wiem, co znaczy nasty no czy paskudny paskudny